Jak relaksuje się przeciętny Polak? No dobra, może nie tylko przeciętny, ten nieprzeciętny podobnie. Czy siedzi sobie w spa, czy też siedzi w spa z komputerem na kolanach i surfuje po internecie oraz Facebooku? Zadaj sobie to pytanie i odpowiedz sobie automatycznie, czy Facebook jest ważny, czy też nie. Nie mówię, że jest ważny zawsze, bo jeżeli twoim klientem docelowym jest inna firma, tak zwany biznes B dwa B, to może faktycznie Facebooka nie potrzebujesz. Liczy się tu i teraz. Bądź bezpośredni. Pokazuj ludziom to, co robisz. Bądź z nimi na bieżąco. Prowadź dialog. Oczywiście nie spamuj ich i nie terroryzuj ich treściami bezsensownymi. Wybieraj te najlepsze smaczki z twojego dnia i pokazuj, że marka żyje. Na przykład teraz. Proszę bardzo.